W ostatni weekend we Wrocławiu mieliśmy uroczyste otwarcie sezonu turystycznego 2023. Prezentowały się firmy, instytucje oraz wszyscy, którzy działają w branży turystycznej. Ten rok jest wyjątkowy, albowiem właśnie w tym roku też obchodzimy 70-lecie przewodników sudeckich.
To właśnie oni najlepiej znają historię Dolnego Śląska.
Tych wycieczek jest coraz więcej, a tradycyjnie Polacy w długi weekend majowy wyjeżdżają, aby po zimie rozpocząć swoje wędrowanie. Dolny Śląsk to kraina bardzo różnorodna. 1/3 wszystkich zamków i pałaców Polski znajduje się na terenie Dolnego Śląska. Tu mamy góry, tu mamy obszary do jazdy na rowerze, do uprawiania różnego rodzaju rekreacji. Dlatego też Dolny Śląsk jest bardzo różnorodną krainą i cieszy się wśród turystów ogromnym powodzeniem.
Dolny Śląsk jest najbogatszy, jeśli chodzi o ilość zabytków, o ilość walorów krajoznawczych. No i jest bardzo przyjazny do odpoczynku, wypoczynku, wędrówek i przebywania w ogóle.
A w Muzeum Karkonoskim cyklicznie odbywają się spotkania z przewodnikami.
Przybliżamy jako przewodnicy mieszkańcom Jeleniej Góry historię tego miasta, atrakcje turystyczne, zgodnie z zasadą, że cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. My powinniśmy pokazywać mieszkańcom również to, co mają najpiękniejszego w okolicy, ponieważ my mamy szczęście, że możemy mieszkać w takim miejscu, gdzie inni przyjeżdżają tylko na chwilę.
Dolny Śląsk to jest wyjątkowy region. Mamy już początek maja, niebawem weekend majowy, wiele atrakcji dla mieszkańców, dla turystów. W maju też mamy Noc Muzeów. To wszystko pokazuje, jak piękny, wyjątkowy jest to region. Serdecznie zapraszamy, ale nie tylko turystów, również mieszkańców do odwiedzenia Muzeum Karkonoskiego, do odwiedzenia wielu ciekawych atrakcji, do spacerów, do korzystania z pięknego regionu i do korzystania z natury.
Sezon turystyczny otwarliśmy już w Wrocławiu razem z innymi instytucjami kultury, a także z całą branżą turystyczną. Już 22 kwietnia i 23 kwietnia byliśmy we Wrocławiu pod Iglicą, mieliśmy tam swoje stoisko i promowaliśmy całą Kotlinę Jeleniogórską. A jeżeli chodzi o Muzeum Karkonoskie, już Państwa dzisiaj zapraszam na majówkę w muzeum, bo 3 maja o godzinie 12 będzie oprowadzanie kuratorskie po wystawie pokonkursowej 15. edycji konkursu imieniem Józefa Gielniaka. I będzie oprowadzała Państwa sekretarz wystawy pani Helena Skwarek.
Więcej szczegółów znajdą Państwo na stronie Muzeum Karkonoskiego.